135 lat Ochotniczej Straży Pożarnej w Gwoźdźcu. Taki wiek zobowiązuje. W końcu to spuścizna wielu pokoleń. Przez ten czas zmieniał się sprzęt, ale jedno pozostało niezmienne – ludzka ofiarność. Podczas jubileuszu, który odbył się w minioną sobotę, nie mogło przy tej okazji zabraknąć uroczystego przemarszu, apelu jubileuszowego i wręczenia odznaczeń.
Druhu prezesie, dowódca uroczystości, druh Łukasz Giemza, melduje pododdziały gotowe do uroczystego apelu z okazji jubileuszu 135-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Gwoźdźcu.
Jubileusz stał się też okazją do poświęcenia długo wyczekiwanego nowego wozu ratowniczo-gaśniczego.
To nie jest samochód dla strażaków. To jest samochód dla Was, mieszkańcy, abyście czuli się bezpiecznie i abyście zawsze mogli liczyć na Ochotniczą Straż Pożarną w każdej sytuacji.
135 lat OSP Gwoźdźcu, gmina Zakliczyn. Niezmiernie się cieszę, że otrzymali taki prezent. Średni wóz strażacki, który został sfinansowany w ramach projektu Bezpieczna Małopolska. Są to środki z Funduszu Europejskiego, którego dysponentem jest województwo małopolskie. Niezmiernie się cieszę, że jako samorząd województwa małopolskiego możemy ten projekt realizować i dzięki temu możemy doposażać OSP z województwa małopolskiego. Gratuluję OSP Gwoździec, bo to było ich marzenie. Czekali wiele lat na ten samochód i dziś to się ziściło. Dzisiaj świętujemy nie tylko przekazanie tego wozu, ale przede wszystkim 135 lat OSP. To jest wyraz naszej wdzięczności za ich służbę, za ich zaangażowanie. Życzę im wszystkiego najlepszego i dalszego rozwoju.
Tak, dzisiaj obchodzimy 135-lecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Gwoźdźcu. Trzeba wrócić historią do tego wydarzenia, które dało początek straży. Pamiętamy o tym, że właśnie odbyło się to jeszcze w czasach zaborów, kiedy nie było Polski na mapie, ale była w sercach właśnie Polaków i tworzenie Ochotniczych Straży Pożarnych, ten ruch strażacki na pewno wpływał właśnie na odzyskanie przez Polskę niepodległości, tworzenie się społeczeństwa, jednoczenie się wokół właśnie idei, w tym wypadku właśnie pomagania drugiemu człowiekowi. Ale dzisiaj mieliśmy też okazję przekazać i poświęcić samochód strażacki, średni samochód strażacki zakupiony ze środków unijnych, ze wsparcia Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego oraz budżetu gminy Zakliczyn. Inwestycja w postaci zakupu tego samochodu to kwota ponad 1 000 000 złotych, z czego ponad 670 tysięcy to właśnie wsparcie unijne ze środków Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego oraz Ponad 360 tysięcy złotych to wsparcie samorządu gminy Zakliczyn, właśnie budżet gminy Zakliczyn wsparł tą inwestycję, ten zakup właśnie w tej kwocie. Bez środków właśnie Urzędu Marszałkowskiego, bez środków unijnych nie byłoby możliwe, aby ten zakup można było zrealizować właśnie tutaj w Gwoźdźcu. Są to naprawdę ogromne środki i z tego miejsca serdecznie dziękuję zarządowi województwa małopolskiego za to, że właśnie spośród 63 samochodów, które trafiły do samorządu w Małopolsce, trafił samochód właśnie tutaj do Gwoźdźca, do gminy Zakliczyn.
O część artystyczną zadbała niezawodna Strażacka Orkiestra Dęta „Filipowice”, zespół folklorystyczny „Gwoździec”, kapela ludowa „Zza Miedzy”. Odbyła się także zabawa taneczna z zespołem Sekret, a wcześniej rozstrzygnięto konkurs plastyczny dla najmłodszych. Jak było? Zobaczcie Państwo sami.
W życiu piękne są tylko Chwile. W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile.